Dzisiaj piątek, słoneczny piątek, bo w końcu zrobiło się znowu bardzo ciepło. Świeci słoneczko, jest piękny błękit, a piątek oczywiście pogoda na grilla, na odpoczynek, na bieganie po świeżym powietrzu, na uprawianie wszelkich rodzajów um, aktywności fizycznych. I do tego Was bardzo, bardzo serdecznie oczywiście zachęcamy. Ale my nie o grillach, nie o aktywnościach fizycznych, a bardziej o odzieży do pracy klasy premium będziemy dzisiaj mówić. I stąd dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejny bardzo ciekawy produkt, ale to już za chwilę. Witam Was w piątkowe popołudnie, wieczór na kanale YouTube Baltic B H P kropka P L. Odcinek numer trzysta osiemdziesiąt pięć, w którym chciałbym Wam pokazać kolejne spodenki do pracy. Są to spodenki z najnowszej kolekcji Dassy, która miała premierę kilka dni temu. Są to spodenki model Axis. Spodenki wyposażone w dużą ilość stretchu. Sam główny materiał, mieszanka poliestru i bawełny, jest również materiałem rozciągliwym, więc nie ma tutaj problemu, żeby ukucnąć, żeby te spodnie się w każdą stronę rozciągały. Oczywiście nie powiem, że te spodenki po nałożeniu będą e, dokładnie się rozciągały, tak jak, nie wiem, wasze ulubione spodenki dresowe bądź ulubione jakieś sportowe spodenki, no bo to jednak jest trochę inny materiał, trochę inne zastosowanie, ale powiem Wam, że komfort jest pełny. Zwróćcie uwagę, co ciekawe jest w tych spodenkach. Ja mam dzisiaj do zaprezentowania kolor szary, ciemny, który, który wydaje mi się, że w połączeniu z tymi ciemnymi, czarnymi wstawkami wygląda naprawdę dobrze. Co, co fajnego? Bardzo przylegające kieszenie. Tutaj na lewej nogawce ta kieszeń jest mocno przylegająca. Zapinana jest na, na mocny kostkowy zamek. I powiem Wam, że tutaj, jeżeli chodzi o te gadżety na końcówkach zamków, to już, już zaczyna to przypominać bardzo mocno końcówki Straussa. No nie są to jeszcze różne klucze, ale, ale już jest to bardzo fajnie zrobione, bardzo dobrej jakości. Tu jest fajna taka miękka guma w odróżnieniu od Straussa, gdzie Strauss ma tam plastikowe te końcówki, no tutaj jest to bardzo fajne. Kostkowy zamek, oczywiście przegrody na pochowanie różnych, różnych potrzebnych rzeczy, ołówków, długopisów, bądź innych rzeczy. Oczywiście tutaj u góry jest jeszcze taka zakładka, też zrobiona z materiału cordura czterokierunkowego stretchu. Kieszeń duża, pojemna, na końcu oczywiście wykończona kordurą, żeby wszystko, wszystko w niej dobrze, dobrze grało. U góry kieszonki jak w zwykłych jeansach.
odcinane pod kątem, nie są takie okrągłe jak w jeansach to bywa, są takie fajnie, fajnie zaakcentowane te miejsca tutaj łączenia. Oczywiście tutaj również kieszonka, tak jak w innych modelach spodni Dassy, mniejsza kieszonka na jakieś potrzebne rzeczy. Tutaj uchwyt na klucze, uchwyt na squidy, uchwyt na klips do rękawic, co byście chcieli tu przyczepić. Mocny, z bardzo grubej gumy, jest elastyczny, więc nie będzie problemu tutaj z jakby z przeszkadzaniem, bo czasami jest tak, że kilku z Was narzekało, że jeżeli jest plastikowy ten uchwyt, to w momencie, kiedy gdzieś kucacie, on potrafi się wbić i, i dawać dyskomfort. Tutaj tego nie będzie, ponieważ tutaj jest on, jest on elastyczny i w każdą stronę można go rozciągać. Jak już pewnie zauważyliście, u góry, czyli tutaj w tym miejscu wstawka stretch, dzięki czemu nie ma problemu już tutaj na tym poziomie spodnie zaczynają, zaczynają pracować i ten stretch jest poprowadzony dookoła. Jak widzicie, tutaj duży klin ze stretchu z tyłu i tutaj również po bokach. Jak już wspominałem, główny materiał, czyli to, co całe jest szare, to jest materiał również wyposażony w nić rozciągającą się, więc widzicie, że jest ruch. Wykonując to, cały ten materiał się rozciąga. Nie jest to może rozciągnięcie o, o trzysta do pięciuset procent, ale, ale nie hamuje żadnych ruchów, więc swobodnie można tutaj ruszać i nie ma, nie ma problemu. Jak zauważyliście, wstawka duża, duży klin w kroku, dający swobodę i lepsze, lepszy przewiew niż przez, przez ten główny materiał. Co na prawej, po prawej stronie? Oczywiście kieszonka jak w jeansach, ale o tym już mówiłem. Długa kieszeń na długą miarę, na młotek, śrubokręt bądź cokolwiek. I, i kolejna duża kieszeń, tym razem otwarta, bez patki. Pamiętacie, tu zawsze była, była zamykana jakaś patka, to tym razem kieszeń otwarta. E, oczywiście góra wykończona materiałem cordura, żeby tutaj w tym miejscu, gdzie potrzebujecie przypiąć miarkę, e, czy przypiąć jakiś inny, inny przyrząd, żeby nie uszkodzić materiału, żeby tutaj gdzieś nie poszło rozdarcie. Oczywiście przegrody na, na różne potrzebne rzeczy. Dół kieszeni jest rozciągliwy, taki powiększony i obszyty cały kordurą. Jak już pewnie zwróciliście uwagę, narożniki, narożniki tej kieszeni są, nie są pod kątem prostym zakończone, tylko są ścięte. Dzięki temu macie bardzo, bardzo łatwy dostęp. Zobaczcie, z takiej, nie, jakby to wytłumaczyć, z takiego miejsca łatwiej jest wybrać niż z kąta prostego, bo gdzieś tam w zakamarek mogłoby wpaść jakaś śrubka, nakrętka czy podkładka i ją ciężko wydostać. Tutaj nie ma tego problemu, bo jest to wszystko zaokrąglone. Wzmocnienia dodatkowe gdzieś tutaj przy szwach. Oczywiście potrójny szew na całej długości wewnątrz.
Tutaj po środku nie ma tego podwójnego szwa, bo tu jest, bo tutaj jest materiał rozciągliwy, czyli, czyli ten materiał stretch. Z tyłu dwie kieszonki. Jedna kieszonka otwarta, oczywiście też tutaj, kiedy potrzebujecie coś do niej włożyć, czuć, czuć rozciągliwość tego stretchu. Druga kieszonka, jak widzicie, zapinana na ten mocny kostkowy zamek, też bardzo głęboka, bardzo swobodny dostęp do nich jest, nawet, nawet kiedy gdzieś pracujecie, pracujecie w pozycji takiej, do kieszeni jest swobodny dostęp, nie ma tutaj, nie jest ciasno i łatwo, łatwo coś wyciągnąć, nawet, nawet gdzieś tam przy kucu z tyłu dostęp do kieszeni jest fajny. No i zobaczcie, co się dzieje, kiedy jestem na kolanach, pracuję, kucam, tutaj ten cała część pracuje razem ze mną. Kiedy się podnoszę, ona się zwęża, kiedy się opuszczam, ona się rozpręża, więc, więc tutaj cała, cała ta wstawka ze stretchu fajnie pracuje i, i daje fajne, fajne odczucia. No i nie ma, nie ma problemu, kiedy potrzebujecie zrobić jakiś wykrok czy duży krok. Jak widzicie, tu od razu materiał stretch działa, rozciąga się, a do tego działa jeszcze materiał główny, który, który też jest rozciągliwy. Świetna propozycja, nowość od Dassy, chociaż trochę spóźniona, jeżeli chodzi o rynek, rynek stretch, bo konkurencja już poszła kawałek do przodu z tym stretchem, ale tutaj wielki plus dla, dla, dla marki Dassy, że wprowadzili długie spodnie ze stretchem i krótkie spodenki ze stretchem. Oczywiście kolor, który Wam dzisiaj pokazuję, to nie jest jedyny kolor. Te kolory to jest czerwony, niebieski, brązowy, które pamiętacie na pewno z, kolor, z serii czy z modelu Nova i Magnetic. Tutaj dokładnie te same kolory, te same wersje kolorystyczne są dostępne, plus, plus ten fajny czerwony, który Wam jako nowość jakiś czas temu prezentowałem. Moim zdaniem osobiście fajny wybór dla wszystkich tych, którzy mogą pracować w spodenkach. Co jeszcze, jeszcze ciekawego, tył. Nieregularny tył, czyli tył jest wyższy od przodu. Dzięki temu unikniecie podczas nachylania się pokazania dekoltu hydraulika czy, czy inny. Wi- wiadomo, o co chodzi, nie będę, nie będę tutaj mówił na ten temat. Co jeszcze? W środku, w spodniach oczywiście regulacja gumką. Jeżeli schudniecie bądź potrzebujecie trochę docisnąć spodnie, jest tutaj ta regulacja, która oczywiście będzie się rozciągała. Nie jest to flex belt, ale, ale równie dobrze to działa, więc dla tych wszystkich, którzy potrzebują coś tam wyregulować, jest też taka możliwość. Fajny model spodenek, polecam szczególnie kiedy temperatura już na dworze przebija magiczną granicę dwudziestu pięciu stopni, kiedy robi się naprawdę ciepło. No i oczywiście jeżeli możecie pracować w spodenkach, no bo jeżeli nie ma takiej możliwości, żeby podjąć pracę w krótkich spodenkach, to nic Was nie uratuje, musicie niestety być w długich.
Jeżeli chodzi o spodenki Dassy, myślę, że to już będzie na tyle, ale uwierzcie mi, to nie jest ostatnie słowo marki Dassy, jeżeli chodzi o nowości. Co nowego jeszcze przekonajcie się, oglądajcie nasz kanał i bądźcie na bieżąco. Ale żeby być na bieżąco, to ja Was z mojej strony i ze strony całej drużyny Baltic zapraszam bardzo serdecznie do klikania subskrypcji. Polecajcie znajomym, pokazujcie kanał, wysyłajcie linki. Kiedy będzie nas więcej, będzie więcej fajnych pomysłów właśnie od Was na nowe, ciekawe odcinki. Z mojej strony to już tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i widzimy się jutro w sobotę przed grillem. Cześć!